Witajcie, kochani. To będą takie bajki z mchu i paproci. Siedzimy w lesie i Wam także bardzo polecamy wyprawę do lasu. Las jest piękny i zdrowy, a teraz budzi się wiosna i widziałam dzisiaj już nawet kwiatki pierwsze wiosenne, także może warto się wybrać. Jesteśmy tu razem z Bzikiem. Zobaczcie, Bziku, przywitaj się. A, Bzik nie zakumał, ale to nic. Słuchajcie, mam dla Was pewną opowieść, która wraca do mnie teraz w tych dniach szczególnie, z różnych powodów, ale myślę, że jest uniwersalna, może Wam się spodoba, może zainspiruje Was do tego, żeby na przykład wziąć kartkę, kredki i coś narysować, a może zrobić własne przedstawienie. Gdybyście coś zrobili w tym temacie, wrzućcie zdjęcia czy jakieś tam nagrania pod tym postem, dobrze? Będzie mi bardzo miło zobaczyć jakieś efekty naszego takiego wspólnego działania. Posłuchajcie. Był sobie pewien młody człowiek. Bardzo zdolny. Wszystko potrafił zrobić. <laughs> Nie to co ja. On naprawdę potrafił wszystko. Słuchajcie, jak mu się coś zepsuło, potrafił to naprawić. Jak się jakiś mebel zestarzał, odnawiał go wspaniale. Wszystko potrafił. Tylko nic mu się nie chciało. Sąsiedzi mówili na niego nawet majster Klepka, bo mało kto był tak zwinny, sprawny i umiejętny jak on. No ale jednocześnie mówili do niego: no słuchaj, nasz majstrze Klepko, no popatrz, jak ty żyjesz. Nic nie masz. Co więcej, ty niczego nie chcesz mieć. Popatrz na swój dom. Nie masz nawet mebli, ledwie jakieś łóżko sklecone z byle desek. Popatrz na siebie, jak ty wyglądasz. No jakieś stare, połatane ubrania. Co jesz? Jakąś byle kaszę jaglaną z omastą. Człowieku, obora pusta, stodoła pusta, pola niezaorane, no zrób coś ze sobą. Zajmij się wreszcie pracą. Weź się do roboty. Ale wiecie, co robił majster Klepka najchętniej? On leżał w swoim łóżku skleconym z byle desek. Przeciągał się i ewentualnie jeszcze ziewał. Tak, Bziku. Majster Klepka lubił ziewać, przeciągać się i ewentualnie przekładać się z prawego boku na lewy bok. I to była cała jego praca. A jak sąsiedzi tak utyskiwali, to otwierał jedno oko i mówił: o po co mi to? Na co? Bylebym z głodu nie umarł, nic mi więcej nie trzeba.
No i tak sobie majster Klepka żył. Jak już mu głód w oczy zaglądał, wtedy dźwigał się z posłania niechętnie, no ale co robić? I szedł do pracy. Do szewca, do krawca, do stolarza, do złotnika. Wszędzie, gdzie poszedł, wszędzie go chwalono. Jakiż to jest zdolny majster Klepka, no wszystko potrafi zrobić. Takie zdolne, sprawne ręce, że też tak marnuje swoje talenty. Nikt tego nie mógł zrozumieć. A majster Klepka, słuchajcie, popracował dzień, dwa, zarobił parę złotych, kupił sobie jedzenie, kaszę z omastą, wracał do domu i na wyrko, i się wylegiwać, przeciągać i ziewać. Któregoś dnia ktoś zapukał do drzwi. Majster Klepka nawet nie otwierał oczu. No, po co? <laughs> Po co mi to? Drzwi otworzyły się same. I stanął w nich dziwny jegomość. Gruby, ledwie jakąś brudną szmatą przepasany, taki jakiś trochę jakby przezroczysty. Stanął w drzwiach, uśmiechnął się szeroko i powiedział: Jesteś moim przyjacielem. Od dzisiaj będę u ciebie mieszkał. Ty nic nie masz? I ja nic nie mam. Ty niczego nie potrzebujesz? I ja niczego nie potrzebuję. Nazywam się Nic. Na te słowa majster Klepka otworzył jedno oko, przyjrzał się jegomościowi i powiedział: Dobra tam, mieszkaj tu sobie ze mną, bylebyś niczego ode mnie nie chciał. <laughs> Ależ skąd, mój drogi? Ja niczego nie mam i niczego nie potrzebuję. I od tej pory zamieszkali razem. Majster Klepka i jegomość, który zwał się Nic. Leżeli w jednym łóżku i teraz na zmianę przechodzili z prawego boku na lewy albo przeciągali się raz majster Klepka, a innym razem jegomość Nic. I ziewali. Możecie poziewać razem z nimi, to się zawsze przydaje. I tak sobie żyli. Co pewien czas, kiedy głód zaglądał w oczy majstra Klepki, ten wstawał i szedł do pracy. To tu, to tam. Wszędzie go chwalono, a on zarobił parę groszy, wiecie, i wracał z powrotem. A kiedy wracał, to w pewnym momencie zorientował się, że jegomość Nic jest coraz większy i coraz grubszy. W końcu zajął mu całe łóżko. Majster Klepka musiał się położyć na podłodze. Pewnego dnia majster Klepka wszedł do swojego domu i zmieścił się ledwie za drzwiami. Bziku, posłuchaj tej bajki. Wyobraźcie sobie, że przyszedł taki dzień, Kiedy majster Klepka nie zmieścił się do swojego własnego domu. Co robić? Zaczął nerwowo krążyć po wsi. To tu, to tam. I zastanawiał się, co powinien zrobić w tej sytuacji. Aż nagle zobaczył idącą drogą piękną dziewczynę. Ach, miała długie, ciemne włosy, oczy błękitne jak niebo i usta czerwone jak maliny. Majster Klepka od razu się w niej zakochał. Pobiegł więc natychmiast do jej rodziców, ukłonił się nisko i prosił o jej rękę. Ale rodzice pokręcili tylko głowami. Jak ty sobie to wyobrażasz, że oddamy naszą córkę komuś, kto nie ma nic? Chodzi w łachmanach, nie pracuje, nic mu się nie chce, obora pusta, stodoła pusta, pole niezaorane? O nie, nie oddamy ci naszej pięknej córki. Gdybyś się zabrał za robotę, no wiemy, że jesteś zręczny majster Klepka, to wtedy możemy się zastanowić. I wiecie, co zrobił majster Klepka? Zabrał się do pracy. Pracował całe dnie, a czasem i całe noce. Pracował i pracował i pracował, aż w końcu kupił sobie porządne ubranie, wyposażył dom w nowoczesne meble. A kiedy wracał do domu, zauważył, że jegomość Nic robi się coraz mniejszy, coraz chudszy. W końcu nawet miał już swoje miejsce na łóżku, a potem jegomość Nic był jeszcze mniejszy, jeszcze mniejszy, aż w końcu zajmował mały kawałek przestrzeni za piecem. Ale majster Klepka w ogóle nie zwracał na to uwagi. Cały czas pracował. Kupił konia, krowy, zaorał pole, wyposażył swoje gospodarstwo i pewnego dnia stwierdził: przyszedł ten moment. Pójdę jeszcze raz i poproszę o rękę tej pięknej dziewczyny. I pobiegł. Ukłonił się nisko przed rodzicami i poprosił o rękę pięknej dziewczyny. A rodzice wiecie, co zrobili? Przystali na to z radością. Natychmiast zorganizowano huczne wesele. Cała wieś bawiła się przez tydzień. No ale w końcu trzeba było wrócić do domu. Majster Klepka ujął za rękę swoją piękną, młodą żonę i poszli do domu. I wiecie co? Kiedy weszli, okazało się, że nie ma śladu po jegomościu Nic. Zniknął. Jakby rozpłynął się w powietrzu. Ale uwaga, on podobno teraz chodzi po świecie i szuka sobie miejsca, gdzie mógłby się osiedlić. Pozdrawiam was z lasu. Do usłyszenia przy następnej okazji.